Chyba lecimy, to dobrze. Siemaneczko. Tu Szakal z tej strony i witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie porównanie mikołajkowego marzenia każdego gracza. A zeszłym razem mieliśmy szóstego, dzisiaj jest piąty, ale tak żebyście zdążyli przed jutrem. <laughs> Co tu mieliśmy? Tu też mamy wypisane, co tu było. Procek Intel cztery sześć siedem zero, chłodzenie H osiemdziesiąt i, do tego dodatkowe wentylatory S P sto dwadzieścia Corsaira Quiet Edition, płyta Asusa Z osiemdziesiąt siedem i Pro, Corsair Dominator Platinum dwa razy osiem giga, dwa czterysta C L dziesięć, dysk na, na, znaczy na system S S D Kingston dwieście czterdzieści HyperX trzy K, Zotac GeForce G T X siedemset osiemdziesiąt Ti, więc taka bardzo mocna była. Obudowa Bitfenix Prodigy Mini I T X, czerwona z okienkiem. Oczywiście tam do wyboru, kto chciał jaki kolor, zaraz zobaczycie, jakie są kolory aktualnie. I dodatkowo dwa coolery Corsair Ventilator A F sto czterdzieści Quiet Edition L E D Red. No i zasilacz O C Z Fatal1ty Series siedemset pięćdziesiąt watów Modular osiemdziesiąt plus i dostępne kolory czarny, biały, pomarańczowy, czerwony, niebieski i zielony. Także tak wyglądało to w zeszłym miesiącu, a w tym miesiącu wygląda to tak. <laughs> Procek i pięć cztery sześć dziewięć zero K. Najlepszy według mnie w tym momencie, jeśli chodzi o jakość, stosunek jakości do ceny i wydajność. Oczywiście do podkręcenia trzy dziewięć, podkręcimy na cztery pięć, tak leciutko i będzie śmigał, albo nawet cztery sześć, lub jak dobry, dobry egzemplarz to więcej. Chłodzonko wymieniłem, a to z tego względu, że wziąłem podobną, ale troszeczkę większą budowę, żeby mieć więcej możliwości. H dziewięćdziesiąt i uwaga, trudno ją znaleźć na stronie. Prawdopodobnie Corsair będzie coś zmieniał, bo jak wchodzisz normalnie w Products, Cooling i tak dalej, to nie ma jej. Znikła. Ale jak szukasz w Google'ach, no to jeszcze znajdziesz. <laughs> Potem oczywiście stronę Corsaira. Tak teraz znalazłem. Do tego wymianka, zmieniłem, tam były S P sto dwadzieścia, a tutaj dałem A F sto dwadzieścia, sto czterdzieści, przepraszam, tam były, mm, bo tam była H osiemdziesiąt, tutaj wzięliśmy H dziewięćdziesiąt, więc są sto czterdzieści i od, od razu LEDowe, żeby też było światełko. <coughs> Sorry. A tutaj daliśmy płytę inną, daliśmy A S Rocka Fatal1ty Z dziewięćdziesiąt siedem M Killera, bardzo fajna płytka, możecie zobaczyć. Daje radę naprawdę.
Ma trochę i złącz, i wytrzymała, no bo to Fatality Jonathana Wendela, przypominam, mistrza świata w Quejczura, <laughs> dziesięciokrotnego. Także tak się prezentuje płytka. Pamiątki jakie? dwa razy osiem, dwa razy cztery giga, przepraszam, dwa czterysta C L dziesięć Avexiry. Tak, żeby pasowały. Tutaj białe ledy na górze, czarno-czerwone, fajnie, czarne P C B, bardzo fajna e, pamiątka. Crucial M X sto dwieście pięćdziesiąt sześć, oczywiście i tutaj do wyboru będziecie mieli cztery karty graficzne. Mm, a zresztą pokażę wam tutaj, zobaczcie sobie. <laughs> Albo Asus GeForce G T X dziewięćset siedemdziesiąt DirectCU Mini O C. Jeszcze, <laughs> sorry. <coughs> Jeszcze jej nie ma w dystrybucji, ale już zapowiedź, jak widzicie, jest. Albo Galax, który jakby zapowiedź była wczoraj, ale też w dystrybucji jeszcze jej nie ma. Bardzo fajna. Aha, Asus ma tam chyba P C B. Będzie miał, tak. Galaxy nie ma, ale ma za to dwa kulery. Może być Gigabyte, który był najwcześniej e, ogłoszony. Nie ma P C B z tyłu. Backplate'a, znaczy, przepraszam, nie P C B, P C B ma. <laughs> Jest też cena podana. Ceny będą bardzo zbliżone w tych kartach, więc tutaj jakby nie ma co się bić ceną za bardzo. No i jeszcze jest inno trzy D tutaj podałem. Ona jest troszeczkę dłuższa, bo ona jest dwadzieścia jeden i osiem chyba centymetra i też ma dwa kulery. No ale generalnie chodzi albo o Gigabyte, o Gigabyte albo Asusa lub ewentualnie o Galaxa, bo on jest też króciutki. Tak samo jak tamten. O, lecimy dalej. Zasilacz BitFenix Fury. sześćset pięćdziesiąt, z tego co pamiętam, dobrałem. Tak, sześćset pięćdziesiąt. No i obudowa BitFenix Prodigy, ale M, czyli micro A T X, nie micro I T X. No bo płyta też micro A T X. E, kolory, jak widzicie, do wyboru od groma, od dołu pokazuję, bo tutaj jakby najfajniej widać. To jest, to jest tak, z tą obudową jest tak, że kupujecie ją w takiej wersji, ale dodatkowo dokładam do tego jeszcze ten window panel, także macie dodatkowy panel, możecie sobie wymieniać. O, tak to wygląda. Jaka będzie cena? <coughs> Sorka, moja choroba mnie nadal trzyma. Nie chcę puścić, cholera jedna. Jak to wygląda cenowo, żeby nie przedłużać mojej choroby? <laughs> Dzisiaj piąty, jutro szósty, czyli pięć, sześć, pięć, sześć, pięć, sześć. <laughs> Taka cena. I oczywiście do tego dodatkowo, jak chcecie Windows. Oczywiście w tej cenie jest cała moja magia, no plus magia. Szakala. <laughs> E, I Windows osiem jeden oczywiście jakieś tam trzysta osiem, około trzysta osiemdziesiąt złotych będzie kosztowało dodatkowo do tego. Także niecała szóstka, chociaż nie, trochę więcej niż szóstka, bo to pięćdziesiąt, tak. E, Za, za taki zestawik. Także mam nadzieję, że się podobało, że skorzystacie. Do P G N oczywiście zapraszam. No i co? I co jeszcze z dzisiaj? Dzisiaj <coughs> sorry. Mam nadzieję, że quick newsy będą, jak wytrzymam. Jak będę, e, będę streamował, e, więc jak będę trochę mnie, będzie mnie trochę dusiło, to musicie to wytrzymać, a potem jakby bardzo mnie dusiło, to jak będę go montował, to go, to go potnę po prostu tam, gdzie mnie za bardzo dusi. Także to by było na tyle. Dzięki za uwagę i trzymajcie się. Szakallout.